Nazywam się Franciszek Ledóchowski i wraz z Pawłem Narożnikiem napisaliśmy scenariusz pod tytułem Piąte. Opowiada on o tragedii, która miała miejsce w mojej dalszej rodzinie w 1943 roku. Sednem, istotą tego scenariusza jest pytanie, na ile zabijanie może być usprawiedliwione, może być moralne w sytuacji ekstremalnej, bo o takiej właśnie my tutaj mówimy, sytuacja wojny, sytuacja mordu i następnie sytuacja zemsty, wyroku, kary śmierci. Jesteśmy postawieni w sytuacji, kiedy mówimy o prawdziwych ludziach i teraz nasza fantazja reżyserska i scenarzystów musi konfrontować się z potrzebą zachowania faktów. No i prawdę mówiąc, to ewoluuje. Od takiego pierwszego naszego podejścia, które było bardzo rygorystyczne i zrobiliśmy solidny research, gdzie wypłynęło bardzo dużo opisów, faktów, wspomnień, na których się wzorowaliśmy, aż do sytuacji obecnie, kiedy jesteśmy w procesie właśnie na seminariach, gdzie coraz bardziej odchodzimy, ponieważ zaczynamy rozumieć, że film no, nie może być dokumentem. Film rządzi się swoimi zasadami, ma swoje prawa i dla dobra filmu ta historia musi zejść na dalszy plan. Więc chyba stąd często pojawia się przed filmami takie hasło historia oparta o prawdziwe wydarzenia. No, nie ukrywam, że każde takie spotkanie to zupełnie rozsadza nam pomysł i nowy punkt widzenia nadaje. Jedną z takich zmian ostatnio bardzo olbrzymich było w ogóle przebudowanie struktury, czyli mieliśmy strukturę taką przemienną z dużą ilością retrospektyw. Zdecydowaliśmy się jednak trochę to uspokoić, opowiedzieć to liniowo. Myślę, że na następne seminaria będziemy pracowali nad przemianą bohaterów i nad ich konfliktem dotyczącym wyroku i możliwości jego wykonania. I to jest bardzo ważny punkt w tym scenariuszu.
Paweł Narożnik, scenarzysta i reżyser filmu Piąte. Łatwiejsze i bardziej wydajne, natomiast czasami może bardziej też denerwujące, no bo wiadomo, że każdy z nas jest jakąś osobowością twórczą i czasami są konflikty i trzeba forsować własne zdanie, więc w tym sensie może to być trudniejsze i może dłuższe, natomiast oczywiście, że tak per saldo, no to jest opłacalne, no bo w ogóle film to jest praca zespołowa i od razu, jeżeli tak się okazuje, że tutaj Z Frankiem, z Franciszkiem Ledóchowskim, który jest scenarzystą tego projektu właśnie, bo to jest jego historia rodzinna, ale w ogóle jest też artystą malarzem zasadniczo, więc dobrze się dogadujemy, <laughs> znamy się od lat i przyjaźnimy. Też ten projekt no rzeczywiście <clears throat> jest długi, bo wystartowaliśmy w 2009 roku. Także to kawał czasu, to znaczy on różne tutaj, także nie, oczywiście były wieloletnie przerwy, <clears throat> ale w każdym razie wtedy zaczęliśmy. Więc no i teraz jesteśmy bliscy, myślę, właśnie finiszu, bo tutaj też na zupełnej otwartości tutaj przyszedłem, no bo chodzi o to, żeby właśnie, żeby posłuchać mądrych ludzi, to znaczy ludzi doświadczonych, a poza tym kontakt tutaj z kolegami, reżyserami, scenarzystami jest znakomity i prowadzący. No też, no ekipa świetna, także tutaj to tam nie to, że jakieś tam korporacyjne gadki, tylko po prostu mówię jak jest, że naprawdę to bardzo pomaga i ustawia właśnie sprawy w nowym świetle, no i o to chodzi. Darek Gajewski przede wszystkim czuje się, że jest typem po prostu dobrego specjalisty, ale też nauczyciela. Znaczy ma taką, niektórzy mają taki dar, a niektórzy go kompletnie nie mają. Darek Gajewski ma. Po prostu teraz wreszcie się tworzy scenariusz, no tak, że jest blisko.